Nie mamy, widzowie, dzisiaj czasu do stracenia, ponieważ to jest ostatnia szansa, jaką nam los dał. I ogólnie rzecz biorąc, to jest problem, widzowie. Jest problem, ponieważ wyświetliło mi się tutaj takie coś. Jeżeli wiecie, co to jest, to napiszcie mi w komentarzu, bo ja za bardzo nie rozumiem. Tu są jakieś w ogóle takie drewniane jakby coś, to jest, ja nie wiem, słuchajcie, też kurde tak średnio widać, czy ja jak to zapalę pochodnią, to będzie coś widać więcej, raczej nie, widzowie, jest słabo, także jeżeli wiecie, może macie jakieś skojarzenia, o co chodzi, to dajcie znać w komentarzu. A ja, słuchajcie, muszę wam coś pokazać, ponieważ stało się coś mocnego, mianowicie, zobaczcie, widzowie, tam pojawiło się nagle pełno X-ów i słuchajcie, wydaje mi się, że to jest dobry pomysł, aby po prostu, no, przejść się tam i zobaczyć, słuchajcie, czy cokolwiek X, jak widzicie, nam przyszykował tym razem w dzisiejszym odcinku. Wy zostawcie łapeczkę do góry, ponieważ im więcej łapek, tym mniej X-a, także zostawcie łapkę, suba też, pamiętajcie o tym. A my, słuchajcie, no nie przedłużamy i lecimy. Nie mam niestety zbyt wielu rzeczy ze sobą, no ale słuchajcie, trudno, nie możemy tracić czasu, ponieważ X się bardzo często denerwuje, jak przedłużam i tak dalej, tam nie wchodzę. Więc słuchajcie, powinniśmy tam po prostu pójść. Więc słuchajcie, mamy jakieś X-y tutaj, tu dosyć dużo X-ów, więc mi podpowiada intuicja, że powinnam tam iść za tymi X-ami, ale jednocześnie powinniśmy bardzo uważać. One naprowadzą mnie tam, ale ja kurde... Dobra, pójdźmy, słuchajcie, tędy, pójdźmy tędy, ponieważ chciałabym jeszcze po drodze skoczyć po strzały, ponieważ jest taka pułapka i ona nam daje strzały i ja myślę, że to jest dobry pomysł, żeby właśnie się do niej przejść. Ej, dobra, idziemy sobie do tego dziwnego miejsca, ja pamiętam, ja tam byłam w pierwszym odcinku, więc słuchajcie, pójdźmy. Dobra, jak na razie jest w miarę bezpiecznie, nie ma potworów w sumie, ja powinnam chodzić z mieczem, jest bardzo bezpiecznie, jest bardzo cicho. I no, po poprzednim odcinku ciężko mi... Czekajcie, mam iść tutaj, tak? Jest mi ciężko do siebie dojść, ponieważ, no wiecie, chłopaki dużo dziwnych rzeczy mi powiedzieli, ale pisaliście mi, że raczej to są halucynacje i na przykład chłopaki by na pewno tak nie powiedzieli. Więc dziękuję wam, widzowie, za wsparcie. Ej, dobra, gdzie są, gdzie prowadzą te X-y? Zgubiłam X-y! Gdzie są miksy, widzowie? Gdzie są X-y? Ale to jest ta pułapka. Tak, to jest tutaj. Chyba tu. Ej, tu jest X, dobra, dobra, dobra. Czekajcie. Ja to rozbiorę i... <gasps> Ale dużo, widzowie, strzał. Dobra, bierzemy te wszystkie strzały stąd, okej. I tu był X, więc jesteśmy na dobrej drodze. Ej, dobra, tam coś jest chyba. Okej, musimy też uważać, ponieważ tutaj są te płytki naciskowe, więc nie możemy na nią stanąć i tego tutaj wcześniej nie było. Jak na razie jest dobra pora, jest dosyć rano, także słuchajcie, w porządku. Uważajmy bardzo. Ej, tutaj są jakieś raz, dwa, trzy, cztery, pięć zdjęć. Dobra, czekajcie, obczajmy te zdjęcia. To jest zdjęcie pierwsze. Ale w ogóle nic mi to nie mówi. Jeżeli wy wiecie, widzowie, co to jest, to dajcie mi znać w komentarzu. Ja niestety nie wiem, to jest jakieś jakby drewno naokoło i środek jest jakaś krew. Okej, dobra, lecimy dalej. Tutaj mamy portal do endu. Chyba. I dużo jakichś rzeczy, no dobra. Dalszy mamy jakiś domek <laughs> drewniany. Później świątynia jakaś i co? I takie coś. Ja nie mam pojęcia, co to jest, widzowie. I dlaczego mnie X tutaj zaprowadził? Xik.
Może lepiej go nie będę wywoływać, ale dziwne w sumie. Jeżeli wiecie, co to jest, bo ja nie wiem, to napiszę w komentarzu. Ja pierwszy raz widzę takie rzeczy na oczy. Nie za bardzo rozumiem, ale okej. Pisaliście mi też, widzowie, o jakimś świecie X, więc może to jest ten świat X, ale nie jestem pewna. Napiszcie, widzowie, coś pisaliście, ale ja niestety nie za bardzo wiem, o co chodzi, bo nie jestem w temacie. Dobra, muszę pamiętać, żeby uważać na te płytki. Gdzie mam teraz iść? Tutaj nie ma żadnych już X-ów. Czy ja mogę wrócić? Dobra, słuchajcie, to w ogóle są bardzo dziwne drzwi. Okej, coś tu jest za cicho. Podejrzanie za cicho. Dobra, czekajcie, pójdźmy jeszcze na drugą stronę. Ja już tam jeszcze po drugiej stronie chyba jeszcze w ogóle nigdy nie byłam, więc sprawdźmy tam jeszcze, bo nam to nie zaszkodzi, a może akurat. A nuż, widzowie, a nuż coś tam będzie. Dobra, elegancko. Jest, jest X, widzowie, jest X, dobra. Gdzie dalej? Tu jest X. Co teraz? Czyli prosto. Bardzo się boję tutaj zostać na noc, ponieważ jak widzieliście, no w nocy jest tutaj bardzo bezpiecznie. Ej, kurde, tutaj, co to jest za miejsce? Co to tam było? Dobra, nieważne. Gdzie ja schody byłam? Gdzie był ten X, widzowie? Gdzie był ten X? O nie, zgubiłam się. O nie, o dobra, tutaj jest. Dobra, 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 bezpiecznie. I co teraz? Ty no widzowie, ja nie wiem gdzie iść. Bo tu nie ma nigdzie żadnej wskazówek dalej po prostu. Chyba że na górę. Dobra, to jest jeszcze jedna opcja. No jak nie na górę, to ja nie wiem gdzie w takim razie, no ale to trochę bez sensu. Chociaż dobra, dobra, jednak na górę, okej. Okej, dobra. Słońce jest na samym środku, więc powinno być w miarę bezpiecznie. Tutaj są jakieś rzeczy, kurczę, no niestety niezbyt. Tu coś jest. Dobra, pójdźmy za tymi X-ami, to jest w miarę bezpieczne, powiedzmy. Mamy też, słuchajcie, łuk. Okej. Tam jest X kolejny. I tam. Dobra. Och, okej, to jest mega stresujące. Niedobrze, bardzo niedobrze, widzowie. Nie wiem, czy to jest zbyt dobry pomysł. Nie rozumiem tych zdjęć zupełnie i jakby próbuję pomyśleć o tym, ale no niestety no nie znam nic takiego. Dobra, widzowie, niestety tutaj bardzo mi się często pojawiają ścinki jakieś. Mi wywala w ogóle całego Minecrafta, jak im bliżej tam przechodzę. I to jest dosyć straszne, ale okej. Okej, nie wiem, czy tak okej, dobra, trochę stresujące. Gdzie dalej, gdzie dalej? Są tutaj te iksiki, ja nie wiem, widzowie, na razie jest w ogóle naprawdę podejrzanie spokojnie, jest jeszcze dzień, więc bardzo mnie to cieszy, bo gdyby była noc, to by było słabo w opór. Słyszałam coś. To było dziwne, dobra, nieważne. No mi się to zdawało, okej, okej. Dobra, słuchajcie, tu jest X. Tam jest kolejny X, ale wiecie co, ja na chwilę się odłączę od tych X-ów i zobaczę, co tutaj... Czy tutaj coś jest ciekawego, albo i nieciekawego. I tam coś widzę, że jest jakieś ognisko. Dobra, dobrze wiedzieć, widzowie. Ale przejdźmy się tutaj jeszcze kawałek, ponieważ może akurat coś tutaj znajdziemy i rozglądajmy się wysoko, ponieważ wysoko są różne rzeczy, więc warto się tak patrzeć wszędzie. O, widzicie? To jak tam coś jest? Czekajcie, wejdźmy tam, spróbuj. A nie, tam chyba się nie da wejść. Oho, słyszałam zombiego. Niedobrze, niedobrze. Słyszałam zombiaka.
Okej, dziwne miejsce. Dobra, tak, tutaj jeszcze na pewno nie byliśmy. To jest nowa część labiryntu, którą odkryliśmy. Dobra, wróćmy się, nie możemy tak błąkać się, ale no liczę na to, że cokolwiek jeszcze znajdziemy coś innego. Skąd te zombiaki dochodzą? Te głosy. Dziwne. Dobra, może pójdźmy tam. Tutaj są też pajęczyny, tego też nie widziałam wcześniej. Dobra, wiecie co? Nieważne, nieważne, nieważne. Chciałam tak bardziej to poeksplorować, bo widzę, że to jest ogromne miejsce do exploringu. Z prawej słyszę te zombiaki. Ale może to nie jest zbyt dobry pomysł, słuchajcie, jak już idziemy za tymi X-ami, to może po prostu pójdźmy i tyle. Bo to jest chyba najlepsze rozwiązanie. Dobra, idziemy. Tu był gdzieś X chyba, ale nie jestem pewna. Nieważne, nieważne, po prostu idźmy. No mam wrażenie, że musimy iść tam prosto. Tu jest kolejny X. Czy to jest znowu mamy iść do góry gdzieś? Ponieważ jak wcześniej był X na boku ściany, to musieliśmy iść do góry. Ale tutaj nie mamy jakiś. No tu możemy iść w ten sposób, ale ja nie wiem, czy coś zobaczymy w ogóle, więc to jest chyba bez sensu. Auć. To bolało. Ej, widzicie tą lianę? To jest trochę dziwne. Okej, jest tam jakieś, jest, coś tam jest, coś tam jest, i to jest zdecydowanie. Tu jest X kolejny. Ha, ha, ha. Jakbyśmy tam weszli, spróbowali, nie wiem, kurde. Tu też możemy wejść. Ej, dobra, wejdźmy tutaj. Uuu, okej, okej. I co my tutaj mamy? Jejku, tu jest taki... To wygląda, jakby to był koniec tego labiryntu, jakby tutaj była ta, tak jakby krawędź labiryntu. Więc może będziemy mogli jakoś się przedostać tam, nie wiem. Nie wiem, czy to jest dobry... Dobra, zaraz pójdziemy tam prosto. Już i tak w sumie skończyły się X-y. A nie, tu nic nie ma za bardzo. Dobra, pójdziemy tam do końca, zobaczymy, co jest po lewej. Jak nic, to po prostu się wracamy i idziemy tam, słuchajcie, do tego ognia. Bo tam pewnie powinniśmy pójść. Ej, i tam jest jakieś przejście. Nie wiem, czy widzieliście. Dobra, czekajcie, pójdźmy jeszcze do tego przejścia. Wiem, wiem, to jest strasznie chore, co ja robię, ale po prostu... Okej. Okej. Jak tutaj przejdziemy, to możemy nie wyjść stąd, ale dobra. Mamy tutaj... I tutaj są te ognie, patrzcie, byliśmy tutaj przed chwilą. Tu są te ognie, okej? Czyli jesteśmy w dobrym miejscu, chyba w miarę dobrym miejscu. To jest, mamy kowadło, ale no nie za bardzo możemy go użyć do czegokolwiek. Tu niestety nic nie ma. A jakbyśmy zrobili... Myślałam, że to coś da nam. Że będzie jakieś przejście może otwierało, nie wiem. Niestety nie. No nieważne, widzowie. Ej, wiecie, co możemy robić w ogóle? Zapomniałam o tym, że możemy zrobić coś takiego, nie? Bo w ogóle na to nie wpadam. Jestem totalnym debilem. Ostatnio czytałam w komentarzach, że mogę tak zrobić i w sumie o tym nie pomyślałam, ale okej. Przepalmy może te 4 mięska, bo ja nie wiem, co nas tam czeka i zaraz też będzie noc, może powinniśmy się pośpieszyć. Czy ja mam coś, słuchajcie, dobra, weźmy sobie potki na speeda, to się przyda.
No nie, no nie będziemy sobie czekać z tym, aż to się nam usmaży, no bo to słuchajcie, chyba za długo będzie trwało, coś mi tak wydaje. I nie wygląda, jakby nam to w ogóle... Halo? Czy to się usmaży kiedykolwiek? Prawdopodobnie nie, więc mówi się trudno, żyje się dalej. Dobra, zejdźmy na... O, jest, jest, jest! Dobra, słuchajcie, udało się, to jest McDonald's, nieważne. Dobra, widzowie, w każdym razie, no chyba musimy tam zejść. Przynajmniej wypadałoby. Nie mam jak, ponieważ to nie ma lian żadnych. Czy są tam? Dobra, są tam na dole, okej, udało się. Jak tam wejść, między pamiętajmy, musimy przejść przez tamto miejsce, więc tutaj najwyżej pójdziemy, słuchajcie, pójść jak będzie noc, bo tutaj jak widzicie... Co ja mówię? Pójdziemy tam jak będzie noc po prostu, bo słuchajcie, nie zdążymy wrócić na 100%, bo już nie pamiętam jak. To jest dziwne miejsce, są te ognie. No, czekajcie. Czy tutaj coś będzie? Dalej te ognie, dobra. Okej, dobra, pójdźmy tutaj, bo to wygląda jak miejsce, do którego powinniśmy trafić. Takie przynajmniej mam przeczucie. Nie wiem, czy wy też. Jest jakiś portal? Nie wiem. Okej. Mogę tam wejść? Panie X? Halo? Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, widzowie. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. A, tutaj chyba nic... Nie no, chodzimy tylko w kółko, a tutaj coś będzie? Może? Nie, dobra, widzowie, słuchajcie, to jest jedyna rzecz, nie ma nic do stracenia, nie ma dosłownie nic do stracenia. Ała, ała, się straszyłam. Nie wiem, słuchajcie, widzowie, wchodzimy tam czy nie? Ja naprawdę nic do stracenia nie mam i chyba powinniśmy, więc... Okej. Widzowie, lecimy tam. <sighs> Jakoś chyba przeżyjemy. Mam taką nadzieję. Raz, dwa, trzy.